Cześć, z tej strony Docentus. Na początku chciałem podziękować za dużą ilość lajków i wasze bardzo duże zaangażowanie w komentarzach. Także zaczynamy! No i witam, moi drodzy, w DoCity. Dzisiaj będziemy jeszcze kończyć naszą kopalnię. Pokażę wam, co zrobiłem tutaj poza odcinkiem. Oczywiście wszystkie wasze komentarze zostały przeczytane i pozabierałem te budynki tutaj z wewnątrz tej dziury. Natomiast tak, to nie jest tak, że ja nie wiem, jak wygląda kopalnia. Po prostu nie mam modów takich, jakbym chciał. I po drugie, nie mam też takiego miejsca, żeby zrobić tą kopalnię, przypuśćmy taką, jak w rzeczywistości są te kopalnie. W rzeczywistości byłaby gdzieś taka, nie? Na pół mapy. Tak to wygląda. Natomiast dobra, pokażę wam, co tutaj zrobiłem i mody, jakie znalazłem. W końcu, i to jest nowe rozwiązanie, to jest taki taśmociąg. Moi drodzy, ja to mam gdzieś tutaj, zaraz wam pokażę. Czekajcie, to wyłączymy sobie, tym sobie rozwińmy. O, to jest ten taśmociąg. I powiem wam tak, on niedawno do Steama został dodany. Ja wcześniej czegoś takiego szukałem i nie było. Natomiast tak, teraz to wygląda w ten sposób, że tu też jest taki taśmociąg, którym idzie, to spada, przypuśćmy tutaj, tak to zrobiłem i stąd duże ciężarówki, duże, czyli takie, to są też największe ciężarówki, jakie znalazłem, typowo takie kopalniane, to coś w stylu tego Liebherra, ale ten Liebherr moim zdaniem chyba jeszcze większy powinien być, ale nie ma na Steamie, nie ma, jeżeli by coś było, to rzućcie, bo myślałem, że mi jakieś linki podrzucicie. No natomiast, no wiecie, no chcemy coś zrobić, ale no nie ma modów i to jest ten ból. Także mamy tutaj Takie gdzieś tam załadunkowe taśmociągi. Tu miejsce do załadunku, tu miejsce do załadunku. Tutaj jakieś koparki, spychy, to gdzieś tam wiadomo podsuwają. Jedno mnie jeszcze tutaj denerwuje, że oni mi tu parkują. Chciałem zamienić na tę drogę taką, moi drodzy, i oni by nie parkowali, ale gdzie taką ulicę zrobić? Kurczę, jeżeli macie jakiś pomysł, żeby oni tutaj po prostu mi się nie zatrzymywali, a żeby droga nam została taka, no byłoby fajnie, byłoby super. Także w ten sposób tutaj mamy jeszcze jakąś grudę kolejnego jakiegoś tam gruzu, jakiegoś kruszywa. No i też jest załadunek, tu wyjeżdżają, tutaj znowu czekają na załadunek. Zrobiłem tutaj tak jakby wyjeżdżony plac. Fajnie to wygląda. I też tutaj cały ten załadunek się odbywa. Takie zbiorniki ewentualnie na wodę do polewania, żeby nie wiem, albo coś w tym stylu, nie? Jakieś tutaj śmieci, małe budeczki takie postawiłem, bo rzeczywiście tutaj nie powinno być jakichś dużych. Opatrzcie, jak tutaj stoją. To mi się nie podoba. Nie powinno być dużych budynków. Oczywiście kamienie dołożyłem, żeby to wyglądało na takie, wiecie, taki bałaganik. I gdzie niegdzie powinny być. Nie, nie, nie ma. W ogóle budowałem i co jakiś czas sobie zapisuję save'a. Natomiast w pewnym momencie gdzieś tam, czekajcie, tylko zerknę, to jest za duże, to chciałem. W pewnym momencie buduję i kurde, chcę zapisać i wywaliło mi grę i część mojej budowy poszła w niebyt. O, w ten sposób zrobimy. I już mamy troszkę, znaczy, gdzieniegdzie jakaś tam trawka rośnie, nie? To już całkiem inaczej to wygląda. A budowałem jeszcze, przebudowywałem swoje złomowisko, bo moi drodzy znalazłem, szukając tu do tej kopalni modów, znalazłem świetne mody, zaraz wam pokażę. Chwileczkę, muszę to znaleźć. Tutaj te mody sobie ściągnąłem. Scrap car i popatrzcie, dobra, to muszę wyłączyć. Nie. Aha, tego nie wyłączę tak łatwo, dobra. Czekajcie, czekajcie. I to działa w ten sposób. Pokażę wam, o tutaj przypuśćmy na tej powierzchni. Mamy na przykład samochody, takie z otwartą klapą.
Mamy samochody. Świetnie to będzie się do złomowiska nadawało. I popatrzcie tutaj, czy gdzieś jeszcze coś było. Tutaj są jeden, to jeszcze chyba... Tak. To jest numer 1. Stawiamy sobie to w ten sposób. Stawiamy numer 2. Nie, numer 3. Nie, też nie 3, poczekajcie, 3. Numer 4. 4 stawiamy na to. A 5 stawiamy na to. Patrzcie, bo on by fruwał w powietrzu, ale tak, jak razem położymy, no świetnie to wygląda. No, także ja to złomowisko prawdopodobnie zrobię poza odcinkiem i pokażę wam, bo chcę wywalić, jak pamiętacie, jak mi nawet zresztą pisaliście, by wywalić te statki, bo one są za duże. No i popieram. I tu zrobimy sobie tam taki właśnie dział samochodami takimi. Dobra, co tutaj zrobiłem? Tutaj już wziąłem trochę zieleni, żeby to jakoś tam wyglądało. Miejsca parkingowe dla pracowników. Mamy tutaj straż pożarną, policję. Tutaj mamy jakiś taki plac, gdzie można zatankować i budki dla pracowników. Budki, jakieś tam biura. Są takie budki mieszkalne niby, ale biura też w takich są. Na strefach przemysłowych czasem. No i wygląda to w tej chwili, powiem wam, że bardzo fajnie. Jestem teraz zadowolony z tej kopalni. Aha, mówiliście jeszcze, że te dwie koparki to jest za dużo na tak małą dziurę. No mówię, no może i tak, może to powinno być większe, ale będziemy chcieli tutaj coś jeszcze dołożyć. Ja po prostu je zostawię, one fajnie wyglądają, tak by było dużo pustego. Natomiast to zostawimy i... Aha, jeszcze jedną rzecz tutaj zrobiłem. Te wszystkie budynki przeniosłem tutaj, jest ta strefa kopalniana i tutaj jeszcze chyba ma się wybudować, zobaczmy. Aha, nie ma się wybudować. Tu się jeszcze zaznaczymy, żeby się wybudował może jakiś jeden budyneczek, o gdzieś na takiej powierzchni. Zresztą oni za bardzo tutaj nie chcą, bo nie ma ludzi w tej okolicy. Nie ma tu żadnego osiedla. Być może zrobię tutaj jakieś osiedle takie małe do tych budyneczków. Zobaczymy. Aha. Co jeszcze zrobiłem? Mamy taki znak, że kopalnia. To jest wszystko ogrodzone. Budka strażnicza ze szlabanem. I sobie ludki tutaj wjeżdżają.
No i tak wygląda ta cała strefa w tej chwili. I myślę, moi drodzy, że dzisiaj zajmiemy się tą częścią w tym miejscu tutaj i jakoś musimy zrobić, żeby ten załadunek odbywał się na pociągi tego kruszywa. Także zapraszam na timelapsa.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning. I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you.
For you, I'll go out of my own way.
Okej, moi drodzy, tak to wygląda, skończone. Zrobiłem tu ogrodzenie, żeby nikt nie spadł ze skarpy. Troszkę kwiatków, trochę chaszczy jakieś dołożyłem. Tu mamy taką dróżkę. No i co, wywrotki przywożą tutaj te całe kruszywo. Ono jest ładowane na pociągi. Tutaj jeszcze samochody stoją. Carlsberg piwo przywiózł, jak widzicie. No i co? Mamy tutaj jakiś budynek, jeszcze jeden przemysłowy. Coś w stylu właśnie takiej stacji. Jakiś kontenerowiec stoi, kontenery, coś na paliwko. No i jakieś takie propy malutkie. Tutaj też dałem drewno, jakieś materiały konstrukcyjne. Jeszcze muszę się tylko chyba poza odcinkiem się pobawię z podłożem, żeby to jakoś ładniej zrobić. To jest taki wjazd malutki. No i też już jeszcze jakiś tam towar dojechał pociągiem, przypuśćmy, do kopalni. No i co? I kolejne hałdy gruzu <laughs> naszego z kopalni, które lecą sobie. Wiecie, gdzie one jadą pociągiem? Tam, na ten cypel, później załadowane zostają na statki i w świat. Także w tej chwili to tak wygląda. Już taki duży kamień postawiłem. No i pociąg sobie jedzie tędy, tędy, tędy. To jest takie rozwidlenie, które też tutaj rzuciłem jakieś kamieni. I wygląda to w ten sposób. Mi osobiście się podoba. <laughs> Jak zauważyliście, że w kształcie serca to jest, no rzeczywiście nie zauważyłem tego. Serduszkowa kopalnia normalnie. Ale mi coś tutaj już szarpie, za dużo chyba już propów w tym mieście. No, także ja się z wami żegnam. O, tu coś się wybudowało jeszcze. O, jak fajnie.
Myślałem, że to jakaś flaga Polski jest. No. Coś tutaj, czy to jakaś huta? Nie wiem. Coś w tym stylu. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Przypominam o lajkach, jak się podoba. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i trzymajcie się ciepło. Pa, pa.